Ejo, z tej strony Dobbs i witam wszystkich serdecznie w Battlefield 4. Tak jak można było się spodziewać, jest pierwszy. Tak jest, panie i panowie, gramy, gramy, gramy i chciałbym serdecznie podziękować Robsonowi.pl za podanie mi pomysłu na samo obejście, jak tak naprawdę szybciej dopaść samą betę, mam na myśli o dostęp z samego PlayStation Store. Moi drodzy, ogólnie, jeżeli ktokolwiek tak naprawdę czeka na tą pozycję, czeka na tą betę i tak naprawdę nie może, nie widzi jej do pobrania, moi drodzy, logujmy się z poziomu komputera. W tym momencie tam następuje odświeżanie dużo szybciej, wszystko wychodzi płynniej, także jeżeli będziecie w stanie zalogować się na swojego PSN-a z poziomu komputera, automatycznie wpisujecie sobie Battlefield 4 beta. I jeżeli jesteście posiadaczami premium albo mieliście dostęp do Warfightera, w tym momencie powinniście właśnie otrzymać bezpośredni, wcześniejszy dostęp do otwartej bety Battlefielda 4. I moi drodzy, tak jak tutaj widzicie, już sobie gramy, już sobie gramy i tak naprawdę jest to dopiero <laughs> początek sam, także ledwo co zdążyłem tak naprawdę ustawić sobie czułość. Nie jestem jeszcze za bardzo przyzwyczajony, natomiast przyciski niektóre zostały troszeczkę pozmieniane. Troszeczkę inaczej się w tym momencie spotuje wrogów, bo bodajże na R2, jak ma to miejsce przy padzie na PlayStation 3. Tak samo jak widzicie, tutaj mam dwa rodzaje celowników. W tym momencie mam jeden celownik, którym mogę już likwidować wrogów na dystans, a drugi jest to na bardziej bezpośredni. Teraz gram sobie w trybie bodajże dominacja. I co mogę powiedzieć odnośnie samej bety? Po pierwsze, moi drodzy, musimy się przygotować na to, że nie rozpieprza to bani. Także nie spodziewajcie się nie wiadomo czego, to jest cały czas ten sam stary sprzęt, to jest cały czas to samo tak naprawdę. Także moim pierwszym wrażeniem, jak wszedłem w ogóle do tej bety, to było: dobra, stary, znowu jesteś w Battlefieldzie 3. Natomiast wszystko tak naprawdę wydaje się dużo bardziej sterylne w samym odczuciu, jeżeli właśnie chodzi o samą otoczkę, jeżeli chodzi o samą grafikę i imersję samą płynącą z gry. Dużo, dużo trudniej się strzela, muszę powiedzieć. Odrzut z broni jest naprawdę, moim zdaniem, kolosalnie, kolosalnie większy. Także próbowałem tak naprawdę już zagrać paroma klasami. Tutaj ten gameplay, który wam pokazuję, Pokazuję wam tylko właśnie z tego powodu, że tak naprawdę na samym początku jest bardzo, bardzo, przynajmniej było, bardzo, bardzo ciężko się połączyć do jakiegokolwiek meczu. Wszędzie tak naprawdę były zerowe lobby i gdziekolwiek się nie dostawałem, nieważne jakiego filtru bym użył, przeważnie lądowałem sam, do tego dochodziło może, nie wiem, dwóch kolesi i tak naprawdę czekaliśmy cały czas na rozwinięcie sytuacji. Koniec końców był taki, że wszyscy się rozchodzili, każdy szedł w swoją stronę. Także udało mi się w końcu tutaj dostać na Conquest i tak naprawdę chciałbym właśnie wam pokazać ten cały gameplay. Tutaj widzicie, są rolety, są okna, to co było wszystko pokazywane nam na materiałach wideo, że możemy je opuścić, możemy tym wszystkim sterować. Mogę was już zapewnić o tym, że tak naprawdę to działa. Jest to jakiś element gry, który w pewnym momencie przełoży się na pewno na jakiekolwiek odczucie i na to, jak będziemy grali. Mam na myśli jakąkolwiek strategię, jakąkolwiek sobie obierzemy, tak? To, co zauważyłem. Klasa Assalta, moi drodzy, niepokojąco bardzo szybko kładzie. Ja zdaję sobie sprawę, że w tym momencie w bezpośrednim starciu jakiekolwiek następuje, jeżeli ja na przykład jestem tutaj z cięższą bronią, moje prawdopodobnie przymierzenie będzie ciut wolniejsze. Natomiast klasa Assalta naprawdę posiada niewiarygodny dystans, plus czas reakcji jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo szybki. Także to jest tyle, jeżeli chodzi o klasę Assalta. Oczywiście możemy sobie w samej klasie Assalta dysponujemy tak samo granatnikiem. Natomiast, moi drodzy, tutaj następuje dziwna rzecz. Jest bardzo, ale to bardzo mało amunicji. Także musimy naprawdę rozważnie strzelać. Jest to jakkolwiek wymuszone tak naprawdę już na pracę zespołową, po to, żebyśmy prosili o to amunicję. Jeżeli ktoś jest ranny, my automatycznie mu rzucamy apteczkę. Widać, że DICE będzie chciało tak naprawdę wymusić na nas pracę zespołową właśnie tylko po to, żebyśmy zaczęli ze sobą, weszli w ogóle ze sobą jakąś korelację, jeżeli właśnie chodzi o teamowy gameplay. Także tutaj moim zdaniem jest to ok. Dla mnie jest to troszeczkę, troszeczkę nowe. Nie spodziewałem się tego aż w takim stopniu, muszę powiedzieć. Bardziej byłem nastawiony właśnie na rozgrywkę taką, jak była w Battlefieldzie trójce, gdzie tak naprawdę tej amunicji było troszeczkę więcej i mogliśmy sobie po prostu postrzelać. O, tutaj jak widzicie nóż i tak naprawdę nie wiem, co się stało. <laughs> Powinienem nie żyć, szczerze mówiąc, ale jakimś cudem udało mi się uniknąć tego, aczkolwiek chyba zaraz padnę, a może i nie.
Nieważne. Moi drodzy, bardzo dużo wybuchów, bardzo dużo jakichkolwiek śmieci latających dookoła. Cała otoczka jest. Muszę powiedzieć, że tak samo już zdążyłem odwiedzić budynek tam na samej górze, który mieliśmy przyjemność zobaczyć już w trailerach, jak on się zawala. Samego zawalenia jeszcze nie widziałem, nie byłem przy tym, aczkolwiek odwiedziłem jedną mapę, gdzie jeszcze budynek stał i potem już widziałem tak samo same zgliszcza budynku. Budynek jest zawalony, wkoło jest masę pyłu, mapa właśnie się zmienia. Tylko, moi drodzy, musimy pamiętać w tym momencie o tym, czy tak naprawdę to będzie tylko i wyłącznie jedno zdarzenie randomowe, które nam się przydarza i od tego momentu mapa zmieni swój cykl, zmieni swój bieg. Czy to jakkolwiek zmieni strategię? Prawdopodobnie tak, aczkolwiek ja cały czas tutaj widzę puste ulice, jeżeli chodzi właśnie o PlayStation 3, także nie jestem pewien w tym momencie, ile mamy tutaj graczy. Jest to dla mnie nie wiadomo. Przepraszam bardzo, ale prawdopodobnie powinienem się troszeczkę bardziej przygotować, aczkolwiek chciałem wam pokazać ten materiał jak najszybciej, także też troszeczkę moja wina. Natomiast jest troszeczkę pustawo, także to chciałem zauważyć. Tak jak już wcześniej mówiłem, 30 klatek, 30 klatek, także tak naprawdę wchodząc w ogóle w tą grę, my nie widzimy, nie odczuwamy jakichkolwiek mocnych zmian w stosunku co do swojego poprzednika, mam na myśli Battlefielda trójkę. I jest to w tym momencie z jednej strony rzecz, której mogliśmy się tak naprawdę spodziewać. Także nie uznaję tego za jakąś ujmę, prawda? Natomiast musimy sobie w tym momencie jasno powiedzieć, że sprzęt ma już swoje lata, my nie przeskoczymy już pewnych rzeczy i na pewno nie na taką skalę, jak Battlefield 4 nam to oferuje. Także to, że mamy przyjemność sobie w ogóle pogrania w to, tak jak widzicie tutaj jakieś strugi wody, teraz rolety są zasunięte, jak widzicie, i tak samo to jakkolwiek przeszkadza w oddawaniu i prowadzeniu ognia. Teraz tutaj będziemy się bawić w małego kotka i myszkę, tak jest, jak widzicie. Koleś po prostu ucieka, ponieważ ja cały czas walę rykoszetem i te kule się gdzieś odbijają. W tym momencie otworzę roletę, będę starał się go jakkolwiek załatwić, ale niestety przeliczę się. Także jak widzicie, te elementy działają. Można było słychać w tle, można było jeszcze słyszeć w tle alarm z samochodu. Oczywiście, jeżeli strzelimy do samochodu, jeżeli jakkolwiek dotkniemy tego samochodu, automatycznie alarm się włącza, także już możemy być przygotowani na to, że wróg prawdopodobnie idzie z tamtej strony. Aczkolwiek, jak widzicie, Obszar jest stosunkowo mały. Jest to jakiś zamknięty, mniejszy obiekt i tutaj nie można się spodziewać nie wiadomo czego. Jest to potyczka. To nie jest wojna na skalę, którą normalnie Battlefield mógłby nam zaproponować na PC-tach lub konsolach następnej generacji. Jest to swojego rodzaju jakby potyczka, jest to jakby zmniejszona wersja tego, co tak naprawdę dostaniemy i na co tak naprawdę wszyscy czekamy. Także, moi drodzy, to, co wam tutaj zaprezentowałem, to jest jeden z pierwszych tak naprawdę gameplay. Tak jak chciałem wam w ogóle przypomnieć, jest to dominacja, punkty ABC i tak naprawdę gonimy w kółko, żeby te punkty zająć, aczkolwiek ja tutaj punktami praktycznie nie przejmuję się zbytnio, dlatego że staram się wyczuć broń, staram się w ogóle zobaczyć, jak to się zachowuje, czy tak naprawdę nie ma jakichś problemów technicznych. W końcu jeżeli oni to nazywają betą, okej, niech będzie. Chciałbym w tym momencie wyczuć z tej bety jak najwięcej. Natomiast to, co ogólnie wam zaproponuję, to jest to, że pokażę wam cykl tak naprawdę odcinków z tej mapy. To jest praktycznie tylko i wyłącznie jedna mapa. Żałuję tak naprawdę, że nie są to Paracel Islands, <laughs> prawdopodobnie tak to się mówiło. Jest tylko jedna mapa, Szanghaj i tak naprawdę chciałbym wam zademonstrować ileś gameplayów z tego i wrócimy sobie potem do Battlefielda, moi drodzy, wrócimy sobie do Battlefielda 4, ale wrócimy sobie już w tym momencie na następną generację. I wtedy będziemy mieli obraz, pełen obraz, jak to wszystko się zmienia, jak tak naprawdę gra zachowuje się na sprzęcie, pod który została stworzona, bo tutaj naprawdę odczuwa się cały czas to, że są jakieś restrykcje, jest coś, co tak naprawdę nas trzyma i naprawdę nie daje się tej grze rozwinąć. Mam na myśli oczywiście w tym momencie technikalia, jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe. Na PC na pewno ta gra wygląda dużo, dużo lepiej, zachowuje się dużo lepiej. Na pewno tak samo mapy są większe, graczy jest dużo więcej, 60 klatek, tak jak chciałbym przypomnieć. Full HD nie będzie, moi drodzy. Full HD nie będzie i już Patryk Bach już to potwierdził, gdyż tak naprawdę oni byli w tym momencie zmuszeni do podjęcia decyzji, które miały przysłużyć się grze i postarać się, aby ta gra wypadła jak najlepiej. Także moim zdaniem postąpili dobrze. Co z tego, żebyśmy mieli na przykład troszeczkę lepszą grafikę, już nawet nie patrząc o same jakby walory graficzne, a patrząc o samą rozdziałkę, kosztem tego, że na przykład animacja by mogła spadać lub ilość klatek mogłaby drastycznie tak naprawdę iść w dół. Moi drodzy, tutaj jak widzicie winda. Spodziewałem się, że wyjadę w ogóle dużo, dużo niżej, <laughs> aczkolwiek to daje wam wyobrażenie tak naprawdę, jak mapa jest duża. Tu można już strzelać, aczkolwiek nie będę tego robił, <laughs> gdyż prawdopodobnie spadnę na dół i zrobię sobie małe ała. Jak widzicie, w tym momencie ACOG założony i już mogę tak naprawdę prowadzić ogień z góry. Już widzimy jednego żołnierza, ciach, nie ma go. Także to daje wam wyobrażenie, że gra tak naprawdę ewoluuje i gra jest coraz, coraz większa. Pomimo to, że jesteśmy nawet jeszcze na starym sprzęcie, pomimo to gra naprawdę ewoluowała i idzie cały czas, moim zdaniem, w dobrym kierunku. Oj, zostaliśmy zauważeni i tak jak właśnie powiedziałem, moi drodzy, ja używałem przed chwileczką supporta, zresztą cały czas go w tym momencie używam, aczkolwiek czasami właśnie z tego supporta naprawdę bardzo, bardzo ciężko się strzela. Natomiast ludzie, którzy używają karabinów maszynowych, mam na myśli asaltów, no niestety, jest to w tym momencie już koniec, moi drodzy. I chciałbym was serdecznie zaprosić do komentowania, czy w ogóle wam się podoba i tak naprawdę, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek problemy z samym połączeniem, piszcie w komentarzach, jeżeli będzie trzeba, to pomogę. I nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was do lajkowania, hejtowania i oczywiście wypowiadania swoich własnych opinii oraz samej subskrypcji. Także widzimy się w Battlefieldzie 4 za niedługo, a potem już tylko nowe generacje. Także do zobaczenia. Życzę miłego dnia.